Tylko losowanie. Później może uda się nagrać po prostu jak gram. Możecie na żywo wtedy komentować mnie, rozmawiać ze sobą i tak dalej. Jedyny jest problem, że do nagrywania na żywo potrzebowałbym drugi monitor, bym widział wasze odpowiedzi, bo tak to będę musiał przełączać się i tutaj widzieć czat po prostu. Nie wiem, ile ludzi ogólnie będzie to oglądać, nie wiem, czy w ogóle ktoś się trafi, jak to na YouTubie widać, nigdy nie oglądałem na żywo YouTube'a, może kiedyś jakiś tam koncert czy coś w tym stylu. No dobra, zgłosiło się bardzo wiele osób, zobaczcie. Film ogólnie udostępniłem wczoraj o 9 rano albo 8:30. Teraz jest 18, zamknąłem przed chwilą losowanie jeszcze. Ostatni załapali się na to losowanie. Cóż, więc losujemy. Życzę szczęścia. Wszystkim życzyć nie mogę, bo jest was wielu. Czterech wygra. Ogólnie to jeszcze pokażę wam teraz mój zamek, co tutaj w ogóle się dzieje. Jest straszna wojna, normalnie 100 sojuszy walczy. Ja się cały palę, wróciłem chyba do gry po tygodniu, nie było mnie w domu, nawet nie wiedziałem, że taka wojna jest. Myślałem, że coś łagodnego, z dwa sojusze, 4 do 10, a tu naprawdę porażka. Odebrali mi wszystkie wioski na światach, już udało mi się zdobyć, no będę jeszcze zdobywał spokojnie, będę miał te wioski, bo muszę oczywiście dla zwycięzców zdobyć te wioski. Cóż, losujemy. Czterech wygranych. Tak myślałem. Tutaj nick zacenzurowałem troszeczkę. MatX002 wygrał czwartą nagrodę, no niestety nagroda słabiutka, bo za czwarte miejsce, ale nie sądziłem, że w tylu graczy, a akurat go trafi. Znam go, komentuje mi praktycznie każdy film, no i Podleś XD, również go znam, gra również ze mną w Forge of Empire. Z mojego linku, dzięki niemu zarabiam nagrody. Damian Marciniak, z nim będę musiał się skonsultować. I Maciek Porzuczek, pierwsze miejsce, trzecie miejsce. Tutaj ników nie otrzymałem, ale również takich zapisywałem na konkurs. Czyli dwóch tutaj znam, resztę dwóch nawet nie mam niku, ale mam nadzieję, że uda się do niego napisać i odpiszę. Prawie 100 ludzi się zgłosiło do konkursu. Tak czytałem komentarze i pisaliście, że to teraz do 2000 bijemy. No, tak myślałem, że konkursu jeszcze żadnego nie robiłem, to jest dopiero na 1000, a powinienem nawet zrobić chyba na 500 subskrybentów, więc Szykuję teraz, będę szykował na 1500 subskrybentów, potem 2000, a może i jeszcze częściej, jak będzie to wszystko dobrze szło. I nagrody jeszcze podwyższę. Ale tu miałem problem. Teraz jak bym miał 1500 subskrybentów, to naprawdę dużo bym miał wpisywania tych wszystkich ników, bo tutaj trochę się namęczyłem z tym. Tak więc dziękuję Wam wszystkim za wzięcie udziału, za wszystkie łapki w górę i ogólnie wbicie pół tysiąca wyświetleń w niecałe 2 dni. No, a co do nagród, rozdam je w ciągu jednego tygodnia do niedzieli. Dzisiaj mamy niedzielę do następnej, no bo teraz jest wojna, a przecież nie dam Wam wioski, którą możecie stracić jeszcze przed wysłaniem waszego ataku razem z narzędziami. Gdyby wojny nie było, jeszcze dzisiaj bym to robił. Z wszystkimi oczywiście czteroma się skonsultuję. Mam nadzieję ogólnie, że obejrzycie ten filmik i będziecie wiedzieć o tej wygranej. Tak więc dzięki za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, łapek w górę. Mam nadzieję, że film od razu się pojawi na YouTubie. O, widzę 6 oglądających. Minęły 4 minuty. Jeszcze pokażę Wam mój zamek i co ogólnie dzisiaj udało mi się zdobyć na koniec odcinka. Niby odcinek to konkurs, ale... A, <laughs> tutaj nie mam żadnej wioski, miałem 4, chyba już znikają jak ciepłe bułeczki. Tutaj dwie zostały. Wojna jest taka, że tyle sojuszy, to nawet nie patrzy się, na kogo się leci, z jakiego sojuszu, ktoś się świeci na czerwono i wysyłamy atak. Tutaj mam, o ładnie, tutaj jest sporo wiosek. Wyślemy kilka ataków, może znalazłem sobie takiego gracza, który jest mniejszy poziomem ode mnie, więc nie boję się o to, że mnie odbije, bo te wioski, bo zaatakowałem takiego, który już szukam tylko, gdzie go tu miałem, który miał prawie 600 legendarny, no i to się trochę źle skończyło, bo zaraz poszedł na mnie składzik, surowce mi poznikały z zamków, wioski również, ale był w porządku chłop, dogadałem się z nim i go przeprosiłem. Na mapie po prostu szukamy wioski, która świeci się na czerwono, na przykład tutaj Dragons Anarchy. Jest to z drewnem, bardziej zależy na jedzeniu, ale na jedzenie już zdobyłem trochę ich, więc robimy tak. Musimy wysłać 32 wojaków, bo inaczej atak nie pójdzie na piórkach, widoczny dla sojuszu. I tutaj zaraz kolejny. A to właśnie ten gracz, którego miałem mieć zapisanego, o tego mi chodziło. On ma szósty legendarny.
No trochę szkoda, się wkurzyłem naprawdę mocno. Wracam do gry, w każdym królestwie miałem po 30 wiosek, jak nie więcej, a tu nagle żadnej nie ma. Na żadnym królestwie, wszędzie się palę. 8 kawoja ponad poszło. No z wojskiem to tam można jeszcze to zrobić. Nie jest źle, to 24 mi zostało, więc ataku nie wyślę. Tylko na innym królestwie. O, tutaj zobaczcie, jak mi... A, on jest blisko, więc i ma wysoki poziom. Nie chcę, żeby też się wziął na mnie. Jeszcze go pamiętam chyba z Polantrop. No dobrze, dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcinków. Proszę oczywiście o komentarze. Ostatnio długo nie nagrywałem żadnego odcinka, a dlatego po prostu, że cały czas było to samo, cały czas samuraje, cały czas nomadzi. No i ciągle robimy to samo, kurde, jakiś atak we mnie wszedł. No zobaczcie, już składziki na mnie lecą. Mogą sobie mnie poplądrować. Porażka. No, wysyłają cały składzik, a <laughs> ja żadnych prawie strat nie mam, bo defa ani ofa nie ma. Same resztki, które produkuję, robię, by po prostu wioski atakować. Fajnie, że tutaj są blisko, no ale on też jest blisko, więc nie za bardzo. No, to by było na tyle. Cześć i jeszcze raz gratulacje dla zwycięzców. Zaraz do nich wszystkich piszę. Cześć.